Masz chwilę sam? Chodzi o dyrektora. No więc nie ma możliwości, żeby dokonał skoku na plażę Amelie, jeśli nie łączyła ich silna więź, prawda? Zbadałem to i nic nie znalazłem. Sieć powinna coś zawierać, cokolwiek, ale nie było w niej zupełnie nic. Całe jego życie sprzed pracy dla Bridges zostało wymazane. Jego nazwisko, przeszłość, wszystko. Był dosłownie nikim, co skłoniło mnie do wymyślenia innej teorii. Co jeśli to nie dyrektora i Amelie łączy więź, tylko dyrektora i Clifforda Ungera? I co jeśli to właśnie ta więź umożliwiła dyrektorowi skok na plażę Amelie? Wspólna przeszłość mogłaby wyjaśnić, dlaczego Clifford wziął na zakładnika nie tylko Amelie, ale i dyrektora. Ale nawet gdyby tak było, wciąż pozostaje pytanie. Jak oni do diabła trafili na plażę Amelie?
Sam, tu Hartman. Chciałbym, żebyś rozważył coś jeszcze. Teorię, a w zasadzie hipotezę, na temat celu Cliffa. Z pomocą sieci chiralnej nasze indywidualne plaże zaczęły się ze sobą łączyć, w wyniku czego powstał jeden wielki skraj. Jeśli proces będzie postępował, to grozi nam, że wynurzeni zaleją nasz świat, prowadząc do wdarcia śmierci na niespotykaną dotąd skalę. Tak się składa, że zjawisko to nie objęło jednak pól bitwy Clifforda Ungera i mojej plaży, które istnieją w całkowitym odosobnieniu. Nie zbiegły się ani nie zbiegają z innymi plażami. Ale co gdyby istniała plaża innej klasy, znajdująca się w wyższym wymiarze, która wprawia ten pokręcony proces w ruch? I gdyby ta plaża należała właśnie do Amelie? Może i Cliff ściągnął dyrektora, ale sądzę, że tak naprawdę chciał przejąć kontrolę nad plażą Amelie. Wykorzystać jej władzę nad innymi plażami i wywołać ostatnie wdarcie. To jedyne racjonalne wyjaśnienie jego działań. I właśnie dlatego musisz go powstrzymać.
Jeśli Hartman ma rację, mamy poważne kłopoty. Wykorzystać sieć i plażę Amelie, by wywołać ostatnie wdarcie. To dlatego Hicksowi na niej zależało. Jeśli Cliff go na nią poszczuł... Tak, zgadza się. Dzięki ostatniemu wdarciu w końcu zemści się na świecie, który odebrał mu dziecko i życie. Musisz go powstrzymać. Jak najszybciej wykonaj skok na plażę Amelie. Dostań się tam i zabierz ją. To jedyna nadzieja. Jeśli nie dasz rady, będzie po nas.
Kiedy się dowiedziałem, że będę ojcem, przeraziłem się. Wiedziałem, że tyle się zmieni. Musiałem chronić siebie i, i mamę. Za wszelką cenę. Nie mogłem pojechać na front i dać się zabić. Nie mogłem was zostawić. Nie mogłem.
Ale mój strach był niepotrzebny. Ojcostwo nie zabiera odwagi, tylko ją daje. Przepraszam, że tyle mi to zajęło. Ucz się na moich błędach. Bądź sobą. Nie bój się.
Kapitanie, proszę, niech pan to odda.
Zastrzel go! Strzelaj! Dałam ci rozkaz, strzelaj!